Hej, kobieta odrzucona przez jednego jest łatwiejsza dla drugiego. To chyba już panowie o tym wiecie, prawda? Wielokrotnie widziałem, widziałem i słyszałem. Zawsze fajnie i widzieć, i słyszeć. To jest bardzo fajna, fajna rzecz, ponieważ doświadczenie jest podstawą. A jeszcze poparte y, rozmową z, z kompetentnymi ludźmi, więc tworzy to dużą pigułkę wiedzy. Wielokrotnie również widziałem, że kobieta, która została olana przez jednego faceta lub przez czasem dwóch facetów, bo mogła się spotykać i z kilkoma, była bardzo, bardzo łatwa dla praktycznie pierwszego lepszego z rzędu mężczyzny. Bym nawet powiedział w skrócie, że dla takiego mężczyzny była łatwa, dla którego, <laughs> który by nigdy u niej nie miał szans. Tak, <laughs> dobrze słyszysz, młodzieńcze lub <laughs> starszy <laughs> dżentelmenie. Jeżeli kobieta została, nie wiem, porzucona przez faceta, olana przez kochanka, nie wiem, jakiś facet, który się z nią przez chwilę spotykał, który był tak naprawdę na chwilę, ale on ją tak potraktował w nieodpowiedni sposób, to dla ciebie, tak, przestraszony <laughs> mężczyzno, facecie, to ona w tym momencie jest bardzo łatwym kąskiem, bardzo łatwą osobą do poderwania. Wielokrotnie słyszałem od kobiety coś takiego, że nigdy bym się z nim nie spotkała, ale tamten mnie olał, musiałam po prostu się z kimś spotkać. I akurat on się napatoczył. On się napatoczył, to <laughs> oznacza to bardzo często, że gdyby była w świetnej formie, w świetnym, <laughs> w świetnej energii i naprawdę na topie, to nigdy w życiu by nawet na ciebie nie spojrzała. Tak, ale ty w tym momencie masz czas na to, żeby zrobić to, co chciałbyś zrobić. Być może spowodować to, że będzie twoją y, żoną, twoją dziewczyną, twoją kochanką. Kimkolwiek chciałbyś, żeby ona dla ciebie była, teraz masz szansę, właśnie. Ale kolejne pytanie do ciebie. No bo jak ty możesz mieć szansę, jak ty nie jesteś w stanie do niej podejść?
Posłuchasz się znowu Kacpra albo drugiego twojego mądrego kolegi, który powie, no co ty człowieku, zapomnij, nie masz szans. Piotrek cztery razy startował, a Robert osiem razy dostał od niej kosza. Co ty, zapomnij. I słuchasz takich trepów, bo to inaczej nie można ich nazwać. Trepy, bo jak masz trepów dookoła, no to sam się stajesz <laughs> powoli trepem. Słuchasz takich yy, niedowiarków, słuchasz takich, którzy kompletnie nie mają pojęcia na temat pewności siebie, na temat uwodzenia, na, na temat psychiki kobiet. No i jesteś takim jak oni, albo jeszcze, jeszcze yy, <laughs> trudniejszym typem do zgryzienia. Dlatego to było wczoraj, a dzisiaj mamy dziś. Przyszłości nie znamy. Więc od dzisiejszego dnia proponuję Ci już teraz, jeżeli zobaczysz jakąś piękną, atrakcyjną kobietę, po prostu podejdź do niej. Podejdź, zagadaj, zacznij z ją, z nią rozmawiać. Nie wiesz, co wydarzyło się w jej życiu dwa dni wcześniej, tydzień wcześniej, miesiąc wcześniej, a być może ma traumę od roku jakąś, którą, którą ty jesteś w stanie pokonać, ponieważ masz taką fajną osobowość, masz taką fajną naturę, masz, jesteś tak ciekawym człowiekiem. To tylko taka skromna rada ode mnie na dzisiejszy dzień dla ciebie. Osobiście dziś pozdrawiam cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Nie otaczaj, nie słuchajcie nigdy ludzi, którzy nie mieli żadnych efektów z kobietami. Odseparujcie, <laughs> jeżeli jesteście nieśmiałymi facetami, odseparujcie tych wszystkich niedowiarków, którzy stoją po lewo, po prawo w waszym życiu, ponieważ oni tylko będą wam przeszkadzali. Więc jeżeli chcecie mieć fajniejsze, ciekawsze efekty, otoczcie się z dwoma, trzema facetami, którzy naprawdę mają coś do powiedzenia na temat kobiet, a wtedy wasze życie będzie łatwiejsze, prostsze i fajniejsze. To jest takie moje skromne zdanie na dziś dla was. Gdybyś w każdym bądź razie miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz, a ja Ci pomogę przejść po kroku większość problemów, które masz na swojej drodze, jeśli związanych z uwodzeniem i pewnością siebie. Trzymaj się ciepło. Hej!